Bo tam był po prostu hit. Tam był hit. Ja jak tylko zobaczyłem początek, jak on siedzi w łódce, to już wiedziałem, że będzie, że będzie ostro, że będzie ostro. No i oglądam to, oglądam i płynie sobie tą łódką i naraz dziadek z babcią zaczynają go wyprzedzać. On próbuje im dorównać, no ale niestety technika podobna do takiej, do tej, którą prezentuję na siłowni, no jest po prostu mierna, żałosna rzekłbym. I ten dziadek go po prostu rucha, no rucha go <laughs> bez mydła, mimo okrzyków konia, mimo <laughs> zachęcania, on odkłada te wiosła i, i po prostu odpuszcza sobie, bo dziadek no po prostu zerżnął go na miękko. I tak sobie patrzę, patrzę na to wszystko, no i naraz mówię, kurwa mać, nie? Przecież ten baran ma założone odwrotnie wiosła. To były wiosła, gdzie, które miały profilowane pióra. Ja tutaj, <laughs> przygotowując się do tego, jak on to mówi, przygotowywując, a ja powiem przygotując się, przygotowując się do tego programu, to tak, żeby zademonstrować, tego historyjkę wam powiem. To jest łyżka i to jest tak jak to pióro do wiosła. I trzeba mieć je tak ustawione, żeby tą wodę zgarniało. A on miał tą <laughs> łyżkę ustawioną, te wiosło w ten sposób. I tak wiosłował. Czyli stawiał sobie większy opór. I to jest takie... Yy, ja się nie dziwię, że on z tym dziadkiem przegrał, bo on przegrałby nawet chyba z tą babcią, która tam siedziała. To jest tak, jakby ktoś yy, robił zawody, yy, kto prędzej zje zupę. No i wszyscy jedliby tak trzymając łyżkę, a on jadłby tak trzymając łyżkę. Oczywiście da się to zrobić, ale to trochę potrwa, nie? Trochę się potrwa i trochę trzeba będzie się przy tym e, e, namordować. No jeżeli takiemu małemu bobaskowi, który tam ma roczek czy ileś i pierwszy zaczyna mm, pierwsze posiłki sam zjadać samodzielnie, no to on też dostaje łyżeczkę swoją plastikową. No i on próbuje w różny sposób, ale zajmuje mu to, nie wiem, pięć sześć prób i on już wie, to dziecko, jak tą łyżeczkę powinno trzymać. On niestety przepłynął to, tą całą rzeczkę i, i, i do końca nie wie, może do, dzisiaj się dowie, że te wiosła <laughs> chujowo jednak trzymał. Ale to trzeba mieć w mózgu trochę więcej niż takie małe dziecko, żeby to szybciej załapać.
Come on, Yorkshire boy. Come on. Yorkshire power, Jesus.
Wow!
Yeah, yeah, better. <laughs> You are better. You are better, Jesus.
No płyń!
Yeah. No, it's no fair on steroids. You're on steroids. <laughs>